Przedszkole Miejskie nr 1 imienia Stanisława Jachowicza w Mińsku Mazowieckim mieści się w stuletnim budynku zaadoptowanym na potrzeby edukacji w roku 1946. Gruntowny remont przeprowadzony przed 2 laty sprawił, że nie wygląda ono na najstarsze przedszkole w mieście. Miejska Jedynka jest dziś placówką nowoczesną, opartą na wielodekadowej tradycji i doświadczeniu świetnie wyszkolonej kadry pedagogicznej. 112 wychowanków pozostaje przez większą część niemal każdego dnia pod opieką 26 wykwalifikowanych pracowników, którzy z zaangażowaniem i dużą skutecznością realizują zadania przedszkola. Jedną z barwnych i już wieloletnich tradycji Jedynki jest udział dzieci w corocznych zmaganiach o pałacową maskę organizowanych przez Miejski Dom Kultury w Mińsku Mazowieckim, których celem jest prezentacja dorobku artystycznego amatorskich zespołów teatralnych oraz kształtowanie zainteresowań młodzieży kulturą teatralną. Zmagania toczą się w trzech kategoriach wiekowych. Wśród przedszkoli Mińska Jedynka pozostaje absolutnym liderem, mając w dorobku zwycięstwo w latach 2005, 2006, 2008 i 2012. Tegoroczny konkurs, do którego zgłosiło się aż 15 przedszkolnych zespołów, wygrały dzieci z grupy Biedronki, które z pomocą opiekunów Anny Góreckiej, Urszuli Kołodziejskiej i Pauliny Rzewuskiej-Korycińskiej przygotowały i wystawiły na scenie Miejskiego Domu Kultury spektakl o królewnie Oli, która na wszystko kręciła nosem.
Jeżeli chodzi o tą nagrodę, Pałacową Maskę, dzieci pracowały kilka miesięcy, włożyły dużo pracy, dużo wysiłku. Przyczyniły się do tego panie, które prowadziły zajęcia z dziećmi, przemyślały, kto jaką rolę ma dostać, dostosowały, dobrały odpowiednio dla dzieci. No na pewno praca trwała kilka miesięcy.
Proszę mi powiedzieć, jak dużo osób musiało pracować przy tym projekcie, no żeby takie osiągnięcia mieć?
Na pewno głównie to wychowawczynie przyczyniły się do tego, pani Ania Górecka i pani Ula Kołodziejska oraz pani rytmiczka, pani Paulinka Rzewuska-Korycińska, no plus cała grupa dzieci. Oczywiście dużą rolę tutaj odegrali rodzice dzieci. Zaangażowali się bardzo mocno. Państwo Zagórscy ucięli nam piękny zamek ze styropianu, który był naszą dekoracją, całą scenografią. Rodzice również przygotowali dla dzieci stroje. To też ogromny wysiłek włożyli. Każde dziecko miało inny strój. Również, no, powiem nieskromnie, ja też przyczyniłam się do tego sukcesu, ponieważ też nie szczędziłam środków, żeby były zakupione odpowiednie materiały, czy odpowiednie stroje dla rycerzy, zbroja.
Hełmy, prawda? To wszystko też oczywiście odpowiednich nakładów finansowych też wymaga. Jest to nasza czwarta maska na 8 możliwych, które mogliśmy zdobyć. Zdobyliśmy 4. Powiem nieskromnie, że w mieście mamy najwięcej masek. Żadne przedszkole nie może pochwalić się takimi osiągnięciami jak Przedszkole Miejskie nr 1.
Dziękuję bardzo. A teraz zobaczmy, jak to tak naprawdę było w pałacu.
Jestem wróżka ABC i rządzę bajkami. Przybyłam tu dziś zabawić się z wami. Kocham was, dzieci, właśnie i jeszcze kocham i bajki, i baśnie. Kochacie baśnie też? Tak! Tak, to się świetnie składa. Zaraz wam taką kolorową baśń wyczarujemy. Umiecie czarować? Nie! Nie, to nic. Ja was nauczę, jak to się czaruje. Mówcie razem ze mną. Deszczyk pada, słońce świeci, niech bajeczka tu przyleci. Deszczyk pada, słońce świeci, niech bajeczka tu przyleci. My jesteśmy krasnoludki, hopsasa, hopsasa, pod grzybkami nasze budki, hopsasa, hopsasa. Jemy mrówki, żabie łapki, oj tak, tak, oj tak, tak, a na głowach krasne czapki, to nasz znak, to nasz znak. Krasnoludki my, krasnoludki my, wesoły sobie stary ród, jesteśmy tu, jesteśmy tam, zatańczyć dzisiaj chcemy wam. Gdy słońce już za lasem hen, pod muchą Ogonkiem siadamy, z fajki pyk, pyk i zaraz w mig bajeczki sobie zmyślamy. Krasnoludki z wszystkich miast wysłały nas do was na zjazd, żebyśmy wam opowiedzieli bajkę o królewnie Oli, która na wszystko kręciła nosem. Przed wielu laty w zamku bogatym u króla taty i mamy żyła sobie królewna Ola. Śliczna jak kwiatek, zaraz ją bliżej poznamy. Dzień dobry, to ja królewna Ola, której się nic nie podoba. Dlaczego na zamku jest Ola? Ja wolę iść do przedszkola.
Witam, ja jestem król tato Oli. O, grymaśna jest ta moja Oleńka.
Bardzo mi miło was poznać. Ja jestem królową i mamą Oli. Przez te jej grymasy serce mnie boli.
Nie jest to pewne, czy tę królewnę wy polubicie, czy nie. Lecz dookoła w zamkach i wioskach mówiono o niej źle. Słyszycie?
Królewna zawsze nosem kręci i do niczego nie ma chęci. Taka dziwna z niej osoba, że jej się nic nie podoba. I nie wiadomo, jak to się dzieje, lecz ona nigdy się nie śmieje. Głupia zabawa, zupełnie mi się nie podoba. Zobacz, Olu, jaka piękna, same tiule, koronki, falbana. Kupiłam ci nową sukienkę, córeńko, lecz nie kręć nosem, moja panienko. Pięknie ci w niej będzie. Przymierz. Taka cienka, taka koronka, na co mi ta sukienka? Ja bym wolała panczoszki cienkie. Oj, dziwna jest z ciebie osoba, tobie się nic nie podoba.
Witaj, Oleńko, jak tam twój humor, córeńko? Oj, nie kręć nosem, wróciłem z zamorskich krajów. Korale przywiozłem ci czerwone. Zobacz, pięknie będziesz w nich wyglądać.
Po co korale? Nie chcę ich wcale. Ja bym wolała pierścionek.
Oj, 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 dziwna z ciebie osoba, której się nic nie podoba.
Jestem kucharz nad kucharze, mięsa smażę, zupy warzę, ach pyszności! Na królewny urodziny tort upiekłem w 3 godziny. Ach, co za tort! Królewno! Tort upiekłem wspaniały. Oj, nie kręć swym noskiem małym. Jest smaczny i piękny, spróbuj. Wynieść za progi ten torcik drogi. Ja bym wolała pierogi.
Że odkręcenia nos się nie zmienił, nie dojrzał już niestety, aż kiedyś z rana krzyknęła mama.
Co to takiego? Orety, ach jaka rozpacz. W lusterko popatrz, Olu, Oleńko, moja córeńko, co się stało z tym noskiem? To nie do wiary, jakieś złe czary. Po odkręcenia nosek królewny nie był już taki jak trzeba. Zwyczajny, prosty, jak inne nosy, lecz zgięty w pół jak pogrzebacz.
Królewna w lustro patrzy ze złością i nóżką tupie i płacze.
Oj, głupi nos! Skrzywił się w lewą stronę, a ja bym wolała inaczej. Chyba ze złości się rozpłaczę.
Co to za płacz? O, lula Boga, co z twoim nosem? Krzywy nos jak pogrzebacz. Co robić, co robić? Włos mi się jeży na głowie. Nie będę krzyczał, Wezmę lekarza, niech nam pomoże w chorobie. Lekarz na pomoc! Dzień długi cały, narady trwały, jak wyprostować jej nosek mały.
Po co tu płacze, po co krzyki? Tu trzeba robić zastrzyki, a najlepiej w nos. Żadne zabiegi, żadne leki tu nie pomogą wiele. Nosek królewny się wyprostuje, gdy zmieni swój charakterek. Gdy przestaniesz nim kręcić, będziesz miłą osobą. Nosek się wyprostuje i księciu się spodoba. Księciu? Jakiemu księciu?
Zaraz do nas w gości przyjeżdża młody książę z kraju radości. Chce prosić o twą rękę.
Tak, tak, właśnie przysłał depeszę. Oleńko, trzeba się śpieszyć. Wybieraj nos brzydkiej złości, czy mąż skrojny radości. Ach, kocham młodego księcia. Od dziś będę się tylko uśmiechać i nigdy nie będę się złościć. Zawsze będę miłą osobą, bo teraz wszystko mi się podoba. Jestem wesołą dziewczynką, tańczę leciutko walczynka. Nie lubię wzdychać i płakać, lecz wolę śmiać się i skakać. Królewna bardzo się odmieniła, ustały dąsy i fochy i odtąd była śliczna i miła, a król był z niej bardzo dumny. Oleńka, nasza córeńka, ma znów piękny, prosty nosek, a jaka grzeczna,
miła i zawsze uśmiechnięta.
Już wszystko jej się podoba i wcale nie grymasi. A gdy na zamek z wielką paradą książę zajechał w gości, bal był za balem i wszyscy stale tańczyli, skakali z radości. Daj mi rączkę, Oleńko, daj mi rączkę, królewno, bo muzyka zagrała do tańca.
Tańcz leciutko w tym królewskim walczyku, tak jak ptaszki na leśnej polanie.